Hej, hej, z tej strony Seto i witam was na kanale gametoon. Zapraszam na kolejny odcinek z gry Starfield. Ostatnio dotarliśmy do świątyni Eta na planecie Procyon, gdzie pozyskaliśmy moc pola antygrawitacyjnego. Członkowie konstelacji byli zgodni, że te moce mają coś wspólnego z artefaktami. Podążyliśmy więc za kolejnym do miasta Neon, gdzie musimy zdobyć artefakt od typa, który ma go prawdopodobnie na sprzedaż. Zapraszam! Przed nami w takim razie ekscytująca misja agenta jakiegoś czy coś. No, czuję się ewidentnie jak właśnie, no, między innymi w Cyberpunku. Tam były takie akcje typu zbadaj zabezpieczenia, sprawdź ochronę, żeby, wiecie, załatwić to, co chcemy, bez przeszkód, bez agresji i tak dalej.
Stay out of trouble or we'll have a problem.
Yy, dobra, z kim my tutaj mieliśmy pogadać? Astral Launch. Ale jeszcze może zanim Astral Launch, to pójdziemy tam, czyli do tego yy, agenta, jak on miał? Nazwany był jakoś? Nie, kontrahent, sprawdź kontrahenta.
Another day.
Spaceport Terminal. To nie tutaj.
There is little question that Ryujin has some influence.
To gdzieś tutaj. Newell's Goods. A powiedzcie mi jeszcze, że tutaj można też tak zrobić.
You're looking for supplies? This is the place.
No kurde, oczywiście, że można tak też zrobić. A, tylko że te drzwi są już normalnie do otwarcia. Ale też można manekina bezpośrednio e, wziąć. Okej. E, dobra. Kim ty jesteś? E, James Newell.
Welcome to Newell's.
Czy Newells.
If you're looking for any specific goods, Rosa and I guarantee we'll beat Sieghart's lousy selection every time.
Konkurencja, co? Eee, zdrowa konkurencja. Kim jest Ro- A kim jest Rosa? Pewnie twoją żoną, co?
Rosa Newell is my wife.
Tak też myślałem.
We own this place together. Oh, I don't have a problem with his place. My problem is Siegert himself. That man has absolutely no respect for the business community on Neon. He skips merchant meetings and refuses to participate in any of our group buys. Worst of all, he pays off Neon security to keep his place safe.
Eee, czego za hajs nie można kupić, nie? Jakie spotkania kupców masz na myśli?
A lot of the merchants in Neon belong to a small Merchants Alliance. It's nothing formal. It's just a bunch of us getting together to air our grievances and watch each other's backs.
To chyba dobrze, nie?
Yeah, sure, if all you care about is yourself.
Every payment Siegert makes validates Neon Security's corruption. He's setting a bad precedent that many merchants are forced to follow. Anyway, sorry. I know I can get a little intense about these things.
Go, gość jaki jest prawy, nie, chciałby, żeby nie, nie istniała korupcja.
If you'll forgive the outburst and have a look around, I'm sure you'll find something you might want to buy.
Hmm. Yy, umówiłeś niedawno spotkanie.
Maybe I did. Maybe I didn't.
Hmm. Dwa i pół tysiąca kredytów, my dostaliśmy operacyjnych tylko tysiąc, więc kurde, będę musiał coś założyć. No ale dobra, spróbujmy perswa- z perswazji.
Information isn't usually free.
Hmm. Powiedz mi, a będziemy mieć, a będziesz mieć mnie z głowy. Raczej nie sądzę, żeby to było to. Dobra, wiem, że się zgłosił.
I connect a lot of people with a lot of people, you know.
A, kurde.
Can't track them all. Rather be paid now.
No dobra. Chyba się to nie uda, słuchajcie. Ostatnia próba to tak naprawdę... A nie, mamy dwie. Szkoda by było, żeby się uszkodziły. Kurde, takie straszenie. Mm. O, jednak udało się tę czwórkę.
I don't usually package pieces of intel, but maybe I could. Okay. I don't know much, but I did have one of my freelancers tail the seller back to his place. Sleep Crate one. Let me write down the unit for you. I had to chase more zoneheads out of here today.
Dziękuję bardzo.
I don't think they even knew what planet.
Okej, gdzie to będzie? Kontener, kontener numer jeden. Kontener sypialny numer jeden.
You ever get nightmare sticks about the war?
Ej, czekaj, ale to nie tutaj. A, tu. Dobra, neon. Czyli jakaś dzielnica pewnie mieszkalna albo hotelowa, ciężko powiedzieć. Nas interesuje. Czyli tu. No powiem szczerze, nie mają jakiegoś fascynującego widoku w tym neonie. Oprócz tego, co zbudowali sami. To planeta raczej... Bayou Plaza. Rdzeń neonu. Mam wrażenie, że zrobiłem trochę kółko.
Show no mercy, leave no quarter.
Ej, to nie tutaj. Czyli to nie ta, to, czyli to nie ten znacznik. To gdzie będą te kontenery? Euforika. Tam gdzieś.
If I have to eat fish.
Tu? Drzwi zamknięte. A, poziom łatwy.
No i jak ja mam to otworzyć niby? Jak mogą mnie tutaj dojrzeć? Dobra, spróbujmy otworzyć. Mam nadzieję, że żaden nas tutaj nie zauważy. Mm, spróbujmy tak. To... No ale to nie będzie tu, bo brakuje nam jeszcze dwójki. Tak nie, tak nie. Tak też nie. O, to może być tak. Cyk, cyk. Nie tak. Też nie tak. Oho. Tak. I w ten sposób. Super.
Hope you can succeed at that before we are discovered.
Dobra, jesteśmy w ukryciu. No, powiem szczerze, tak średnio tutaj. Kolorowo. Nie chciałbym tu mieszkać, trochę jak klatka. Prywatna korespondencja. Do Musgrove'a. Może tego nie wiesz, ale twój pracodawca ma pewien przedmiot, którym interesują się inni ludzie. Wiesz, że masz korzyst-, wiem, że masz korzystny kontrakt, ale chyba mała pogawędka nikomu nie zaszkodzi. A poza tym mam pewne informacje na temat twojej kariery, które no cóż, chciałby znać każdy na twoim miejscu. Przyjaciel? Nie żartuję, przyjacielu. Wkrótce możesz spodziewać się wypowiedzenia. Musisz pomyśleć o swojej przyszłości, o swojej przyszłości i o tych kilku cennych dniach, które pozostały do anulowania twojej przepustki bezpieczeństwa. Twój przyjaciel. Zgodnie z naszą rozmową musisz jak najszybciej przenieść ten sprzęt. Zakładaj, że jesteś obserwowany. Tyl-, to tylko kwestia czasu, zanim po ciebie przyjdą. Mm-mm. No dobra. Czyli wiemy nieco więcej. Teraz w takim razie sprawdźmy to miejsce spotkania. Czyli ten launch. Mm.
Frank Rennick's all in a twist because his robot got vandalized.
Przepraszam, przepraszam.
We had a good laugh about it back at the station.
Astral Launch.
Don't go causing trouble.
O, kolejne zadanie poboczne jakieś nam się odpaliło. Po prostu jak słuchaliśmy gdzieś tam rozmowy N P C-ów w pobliżu. Wieża. O kurczę, no tutaj jest ewidentnie jakby cyberpunkowo. Dzień dobry. Bowen Morgan.
Yeah, you're new here, aren't you? Name's Boone Morgan, your new best friend on Neon. If you're here for a drink or listen to the music, I've got you covered. But if you're here for something a little more exciting, we have plenty of Aurora for sale.
Czym jest Aurora? Aha, prochy, tak? Okej.
Oh, we have plenty of that. But why not try something different? New planet, new city, new experiences.
On mnie ewidentnie na...
Life's all about.
Nie, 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 kolego, nie będę...
Here, take a look at the menu.
Mm-mm.
Now, I'm not going to lie, the Aurora is a bit expensive, but <laughs> let's face it, can you really put a price on pleasure?
Nie namówisz mnie do tego. Nie ma takiej opcji. Mm. Mam tu spotkanie.
The Astral Lounge is one of the safest places in all of Neon. Security is handpicked from the finest officers in the city.
Hmm. Ochrona jest przekupiona pewnie, żeby na te prochy nie zwracali uwagi, co?
Then I would say you'd be interested in the Astral Lounge V I P package. For a reasonable fee, our security can be your security.
O, ale cztery tysiące kredytów porąbało cię, perswaduj.
We do strive for setting the most reasonable rate.
E, na pewno dojdziemy do porozumienia. Firma taka jak Stroud Econ z pewnością ma status V I P. Mm. Spróbujmy tą dwójkę.
Not currently, I'm afraid, unless you'd like to purchase it on their behalf.
Kurde, nie udało się.
I'm sorry, but promises make for poor currency.
Niedobrze. O, możemy zapobiec cha- chaosowi. Jest to jakaś opcja, bo on chyba raczej nie chce, żeby klub był zniszczony.
I'm afraid Neon security needs to be paid too. We all have bills to cover.
No dobra, nie udało się go przekonać.
I'm afraid we can't budge on the price.
A, god.
The V I P package isn't for everyone.
No dobra, masz cztery tysiące, ty.
Excellent. We do hope your meeting goes to your satisfaction.
Wampirze, ty. Wampirze. Ech.
Hope to see you again.
A, sprawdź co? Sterowanie drzwiami? Zobaczyć. Przepraszam, przepraszam. A, gdzie my chcemy? Czyli teraz mamy ochronę po swojej stronie. I dobrze. E, wait, ale jak mam tam dotrzeć? Dzień dobry.
Seems like the Crimson Fleet is everywhere these days.
Dobra, tu będzie, tu będzie w takim razie spotkanie, tak? E, obejście może? Czyli tak, to podejrzewam, że będzie... Najpierw ustawmy sobie to. Mm, to może być tak i tak. Świetnie.
To będzie tu? Tak. Świetnie! Zhakuj zamki, cztery na piętnaście. E, zdalne sterowanie. Porozmawiaj z Walterem. Dodawanie nowego użytkownika do zdalnego sterowania drzwiami. Zatwierdzony gest dłoni pozwoli zamknąć drzwi do sali V I P maksymalnie jeden raz. Bardzo dobrze.
If you are free soon, could we talk? Hmm?
Oczy- Oczywiście, Andrea, co, co byś chciała ze mną porozmawiać?
Yes? We have not yet had a moment to talk about what happened to you at that place. Te- temple? I am not sure what to call it.
Tak, świątynia. Roz, roz, nazywajmy rzeczy po imieniu.
In all my time amongst the stars, I have never heard of such a thing. What do you think that place was?
Obca cywilizacja.
I can imagine. Certainly it is too soon to speculate about who built it, but how can we not? After what you experienced, do you have any insights?
W sumie widzieliśmy jakąś taką wysepkę jakby, nie? Zostawiam swoje kredyty, że to magiczne, <laughs> magiczne wróżki.
It is hard to argue, but the implications. I am sorry. After what you have been through, I should be asking about you. Are you all right? Have you felt any side effects?
Skutki uboczne? Gdzie tam? Jesteśmy ulepszeni wręcz.
A cynical person might suggest that in itself could be a side effect. But for now, we will just assume you have been very fortunate. The artifacts, that temple, this new <laughs> ability you have acquired, clearly they are all connected. This is all so much bigger than we realized.
Właśnie po to powstała konstelacja, żeby właśnie takie rzeczy odkrywać, nie?
You are right.
I badać.
Now we have even greater reason to press forward, to learn more about what is at work here.
A takim fajnym górnikiem był. Na klatce dzień dobry mówił, a teraz, kurczę, kontroluje grawitację. Chociaż jeszcze nie wiem, jak, jak, w jaki sposób się to będzie na jakąś walkę, czy tam eksplorację przekładało.
Got a problem?
Bo jakoś super ekstra skakać nie możemy. Przepraszam. Podczas tej grawitacji. No i ciekawy jestem, czy jak użyję tej grawitacji, tej mocy w mieście, to na przykład ochrona się będzie nas czepiać, czy co? Ale raczej to nie zadaje obrażeń.
Ever wonder how the Crimson Fleet seems to be everywhere?
Dobra, i lecimy do siedziby korporacji. Powiemy o wszystkim, co załatwiliśmy tak naprawdę, nawet nie co się dowiedzieliśmy, co
Walter is very proud of his business. And he should be. His ships are very high quality.
załatwiliśmy.
Is everything ready?
E, wszystko jest gotowe. Yep. Udało mi się ustalić, że ten sprzedający jest zdesperowany. To powinno dać nam przewagę.
Excellent. Good work.
Dobrze o tym poinformować.
Let's head to the Astral Lounge. Goodbye, my dear. See you at the next board meeting?
Oh, I'll be keeping an eye on this little operation, just in case. Good luck, all of you.
Jakby trzeba było wkroczyć do akcji z twoją ochroną, co? Tak też mi się wydaje. Mam nadzieję, że mamy ciebie po naszej stronie. Oby. Ale mam też nadzieję, że wszystko pójdzie po naszej myśli, że nie będzie tam jakiejś jatki.
I know your type. Free meal.
Oby. Hm. Znowu. Bo jak otrzymamy kolejny mm, artefakt,
All right.
to możliwe, że jakąś kolejną świątynię zlokalizujemy.
Now, I don't know what the seller looks like, but they'll have a security briefcase with them, larger than normal, big enough to hold the artifact.
No tak, te kawałki metalu są dosyć duże.
We should split up. The code phrase to identify yourself as the buyer is Ramsey and Travers.
Ramsey and Travers.
Code phrases? Under different circumstances, Walter, I think you might have made an adequate smuggler.
Remember, Ramsey and Travers.
Jakaś tutaj kontrabanda.
We'll meet back near the elevator.
No dobrze. E, Ramsey i Travers.
Hi.
Ej! Co za typ.
Fine.
Ma ktoś tutaj jakąś walizkę? Czekajcie, zobaczmy, jak to wygląda tutaj w opisie. Nasz kontrahent będzie mieć przy sobie dużą, zabezpieczoną walizkę. Odpowie na hasło Ramsey Travers.
The music is amazing.
Tylko że najpierw musiałem zlokalizować jakąś walizkę. Znaczy jakiegoś gościa z walizką.
Hey there.
Hey there.
Just need a minute. I think that last drink was stronger than I thought.
Dobra, w kibelku raczej nikt. Tutaj też raczej nikt. W tych lożach też by trzeba było sprawdzać, nie?
Hell yeah! This is awesome!
Tu nie ma nikogo. Przy barze też raczej nikt. Ej, ej, a ty?
I can't hear myself think.
Ma walizkę, ale nie jest duża ta walizka. O, to jest większa.
The music is so good!
Kurczę, coraz więcej tych z walizkami.
Can you believe this place?
Take it easy. What? I can't hear you!
Mhm.
You good?
What a great night! Huh? You have to speak up!
Ej, bez kitu, ile tutaj... Czy ja mogę wyłączyć muzykę, bo widzę, że nikt mnie nie słyszy.
Hell yeah! This is awesome!
Czekaj, a jak wyjadę na balkon V I P? Może tutaj coś będzie? Tu nie. Ja mam wrażenie, że oni mnie po prostu nie słyszą. Jak zagaduję do nich. O, właśnie. Ty jesteś D J-em. Ej, mógłbyś przyciszyć?
Hope you're enjoying the music at the lounge.
Mogła, mogła, mógłbyś przyciszyć? Proszę. Proszę. Ty, mogę ci tutaj jakoś naklikać? Przycisz tą muzykę! Nie no, nie wierzę.
Yeah, sorry, I don't do autographs.
E... Mm. Nie chcę autografu.
Yeah? Okay, cool. Cool. Most people that come up to me just want an autograph or a picture. And after I've been modding all night, it gets really annoying.
A, czyli ty jesteś jakąś sławną mikserką. <clears throat>
Hey, I love my fans. I just don't like when they take things too far, you know? My music slate's gone. Completely vanished. I had all of my new songs figured out on that thing, and someone ripped me off. Total drag.
Zgubiłaś nuty do miksowania.
Oh man. Wow, that would be so cool. Yeah, please. I thought I sensed a decent aura around you when you walked up.
Eee, warto się tym zająć dzięki... No dobrze.
Exactly. So, anything you can do to help is appreciated.
A przez to będziesz grać troszeczkę ciszej?
Oh, and if you're looking for a lead, talk to Micah. She works the bar at Euphorica, and she's a walking grapevine. Anyway, I got to figure out how I'm going to mod my next set. I'll see you around, okay?
Nowa misja, super fun.
See you on the flip.
Dobra, czyli rozumiem, że nie ma opcji e, ściszenia ci tej muzy. Rany. Masakra. I to jest, to jest status, to jest misja drobna. To nie jest ta główna. Ajajajajaj. Czyli nadal nie znaleźliśmy gościa z dużą walizką. Tu je winda.
Clover over at KelCorp? She's too good for Neon. Sounds like she's trying to help someone or something.
V I P booth.
Honestly, I kind of tuned her out.
O, drzwi zamknięte. No, nie chcę, nie chcę ich otwierać z tego względu, że to jest jako wykroczenie. Nigdy nie wiadomo, kto nas obserwuje.
Vent I
Even get a moment of peace?
O, przepraszam najmocniej.
What is it?
Nic, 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 już, już nic. Kurde, no to w takim razie chyba będziemy musieli na dance floorze e, znaleźć tę osobę z walizką. Trzeba ruszyć na balety. No dobra. Zajmę jakieś wysokie miejsce i będziemy działać. E, no dobra. To następnym razem poszukiwania dalej naszego gościa z walizką. Hm. Przygotowania do spotkania z naszym sprzedawcą artefaktu są dość skomplikowane, ale dobrze mieć takie świeże podejście w stosunku do sprawdzania kopalni jak dotychczas. Zdobyliśmy informacje o sprzedawcy i kupiliśmy sobie względy straży w klubie. Teraz musimy zlokalizować naszego kontrahenta i rozpoznać go wśród wszystkich ludzi w klubie z walizkami. Na dzisiaj to wszystko, dzięki za wasz czas, do zobaczenia w kolejnym odcinku na kanale gametoon.